Napis na ścianie. Zbliżał się koniec istnienia Królestwa Babilońskiego. Zostało ono okrążone przez Midianitów i Persów. W tym czasie królestwem rządził Belsazar, syn Nabukadnesara. Los Babilonu oraz jego narodu był mu obojętny. Spokojnie odpoczywał w pałacu albo urządzał pełne atrakcji przyjęcia. Tak było i teraz. W czasie święta, które sam ogłosił, wziął najlepsze naczynia pochodzące ze świątyni Bożej, którą zburzył jego ojciec w czasie najazdu na Jeruzalem. I razem z przyjaciółmi pił wino z poświęconych kielichów. Nie miało to dla niego żadnego znaczenia, ponieważ on sam kłaniał się martwym bożkom. Przyjęcie trwało, wszyscy bawili się doskonale, wznosząc kolejne toasty ku czci bożków. Gdy nagle król zauważył rękę, która pisała na ścianie jakieś dziwne słowa. Dłoń króla zadrżała, kielich upadł na podłogę, napełnił go strach i kazał niezwłocznie wezwać mędrców, żeby wytłumaczyli niezrozumiałe słowa. Ku zdziwieniu obecnych nikt nie umiał wyjaśnić treści napisu. Próbowali wszyscy najmądrzejsi ludzie w królestwie, ale nikt nie rozumiał, co oznacza napis na ścianie. Wtedy do sali weszła starsza, siwa kobieta, która powiedziała, że napis może wyjaśnić tylko Daniel, dlatego że w całym Babilonie nikt nie dorównuje mu mądrością. Król nakazał sprowadzić Daniela, obiecując mu hojną nagrodę. Judejczyk ze smutkiem patrzył na młodego króla. Przypomniał mu o jego ojcu Nebukadnesarze, który otrzymał tak wiele objawień od Boga. Dlaczego więc jego syn Belsazar odrzuca Boga, który mieszka w niebie?
Dlaczego zabrał poświęcone naczynia ze świątyni Pana? Daniel zadał Belsazarowi te pytania, a następnie wyjaśnił mu napis na ścianie. A było tam napisane Mene, mene, tekel, uparsin. Mene znaczy policzył Bóg dni twojego panowania i doprowadził je do końca. Tekel należy rozumieć jako zostałeś zważony na wadze i okazało się, że jesteś za lekki. Słowo Peres oznacza, że królestwo zostanie podzielone i oddane Medom i Persom, wyjaśnił Daniel. Belsazar uwierzył jego słowom i kazał ubrać go w purpurę oraz nałożyć mu na szyję złoty łańcuch, ogłaszając, że ma rządzić jako trzeci w królestwie. Tej samej nocy miasto zostało zajęte i Belsazar zginął. Silne królestwo babilońskie upadło zgodnie ze słowami Boga. Na podstawie Księgi Daniela, rozdział 5 oraz rozdział 12. Drogi słuchaczu, dziękuję Ci za wspólnie spędzony czas przy słuchaniu tej historii biblijnej ze Słowa Bożego. Jeśli chciałbyś, chciałabyś wzrastać w wierze i poznawać Pana Jezusa Chrystusa jako swojego Pana i Zbawiciela, proszę subskrybuj mój kanał, aby na bieżąco śledzić zamieszczane na nim treści. Drogi bracie i droga siostro, życzę Wam, abyście mogli wzrastać w wierze i błogosławię w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Amen.